Gracias, señor Cofferati. 2 minutos, la señora Handzlik.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo. Dla pasażerów i kierowców nazwa eCall powinna stać się synonimem zwiększonego bezpieczeństwa w motoryzacji. System eCall bowiem może ratować życie, a Parlament wzywał już od dłuższego czasu do pełnego wdrożenia tego systemu. W wypadkach ginie tysiące osób, a ponad 1,5 miliona zostało rannych tylko w 2012 roku. Dzięki systemowi właściwe służby zostaną powiadomione nawet w sytuacji, kiedy kierowca nieprzytomny lub ciężko ranny nie jest w stanie samodzielnie zadzwonić po pomoc. System usprawni działanie służb ratowniczych, ponieważ skróci ich czas reakcji nawet o 40% czy w niektórych przypadkach o 50%. Dlatego tak ważne jest, aby system dostępny był dla wszystkich kierowców. Nie można także pomijać faktu, że system ma potencjał rozwojowy dla przedsiębiorstw, gdyż będą one miały szansę dostarczać technologii, części, usług potrzebnych do działania systemu eCall. Bardzo ważną kwestią z punktu widzenia rynku wewnętrznego jest zachowanie konkurencyjności, a tym samym zapewnienia konsumentom swobodnego wyboru. To jest kwestia otwartości systemu, choć oczywiście powinien on w pierwszej kolejności służyć poprawie bezpieczeństwa na drogach, to nie można wykluczyć, że jego potencjał można rozszerzyć też o inne aplikacje. W tej kwestii Komisja Europejska powinna przeanalizować, jakie dodatkowe usługi mogłyby wejść do systemu jako jego część, a które stanowiłyby wartość dodaną dla pasażerów i kierowców. Wprowadzenie systemu we wszystkich pojazdach w Unii Europejskiej powinno zwiększyć znacznie bezpieczeństwo na drogach, dlatego termin na wdrożenie systemu, czyli październik 2015 roku, powinien zostać dotrzymany i tutaj ważną rolę odgrywają też państwa członkowskie, które powinny bardziej aktywnie i ambitnie potraktować tą kwestię. Dziękuję za uwagę.
Gracias, señora Handzlik. Tiene la palabra un minuto la señora Țicău.
Muchas gracias, señor presidente, Mr. Commissioner. Subliniez importanța acestei dezbateri privind implementarea sistemului eCall la nivelul Uniunii Europene și instalarea unui sistem eCall la bordul vehiculelor. Deoarece nu toți cetățenii Uniunii sunt familiarizați cu